Po obradach zarządu Polskiego Związku Piłki Siatkowej podjęto decyzję. Stefan Antiga został trenerem reprezentacji polskich siatkarzy. Francuski przyjmujący PGE Skry Bełchatów był najpoważniejszym kandydatem na to stanowisko.
Zbyt poważna decyzja, żeby poruszać się w obrębie jednego kandydata na prezydium. Takie rozmowy były. Poprzedzone to było również spotkaniem z trenerem Anastazim, jego oceną tej całej sytuacji. No dzisiaj jest taka decyzja, że głównym kandydatem w przekroju tych ostatnich dni stał się po tej analizie Stefan Antiga i ostatecznie tego wyboru dokonano. Ja to skomentuję w ten sposób. Jest bardzo duża różnica pomiędzy selekcjonerem a trenerem. Biorąc pod uwagę to, co nas czeka, najważniejsza impreza w historii tej dyscypliny w kraju, Mistrzostwa Świata, potrzebny właśnie selekcjoner, człowiek, który wokół siebie zjednoczy wszystkich najlepszych polskich siatkarzy, wyznaczy cel, do którego realizacji będą podążali wszyscy. I wierzę, że taką osobą będzie Stefan Antiga. Nie bez znaczenia jest fakt, że ma być to duet trenerski, współpracować będzie z wieloletnim swoim trenerem, Philippem Blainem, długoletnim trenerem reprezentacji Francji, który na pewno wesprze go swoim doświadczeniem w tym zakresie. Wierzę w ten projekt i głęboko będę trzymał kciuki i również swoją rolą i pracą jako członek Prezydium Polskiego Związku Piłki Siatkowej będę starał się Stefanowi pomóc.
Antiga to, jak podkreślają specjaliści, wybitny siatkarz, były wielokrotny reprezentant swojego kraju, triumfator Ligi Mistrzów i wielokrotny medalista wielu imprez rozgrywanych w barwach PGE Skry Bełchatów. Stanowisko trenera to dla niego jednak nowość.
Tu rola będzie na pewno we współpracy z Filipem bardzo duża, by Stefana w to wprowadzić. Choć z drugiej strony myślę, że sam Stefan potrafi doskonale się w tym, będzie potrafił doskonale się w tym znaleźć, wykorzystując swoje cenne doświadczenie z boiska. Najlepszym przykładem już, który widzimy w zachowaniu jako trenera, myślę, że jest Miguel.
Jak ta decyzja wpłynie na drużynę PGE Skry Bełchatów?
Wierzę w dojrzałość grupy, w cele, które sobie wyznaczyliśmy. Miałem rozmowę z zespołem na ten temat. Wszystko to oczywiście było poprzedzone długą rozmową wspólnie z Miguelem. Wyznaczyliśmy sobie cel Stefan jest do końca sezonu zawodnikiem PGE Skry Bełchatów. Wierzę w jego pełen profesjonalizm również na boisku, który przez lata pokazuje. Myślę, że potrafi to oddzielić, jak również drużyna i będziemy stanowili wspólną grupę, która dąży do wyznaczonych sobie celów.